Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie koziorożce. Przygotowałam dla Was czytanie miłosne na maj. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z Wami wszystkimi, więc weźcie z niego to, co uważacie, że jest dla Was, a resztę po prostu odrzućcie. Przechodzimy już do rozkładu. W tle czytania macie rycerza, rycerza kielichów. Rycerz kielichów to jest taka postać bardzo emocjonalna, bardzo taka uczuciowa. To jest taki mistrz miłości, taki romantyk. On żyje i umiera dla miłości. To jest rycerz, który żyje całkowicie pod wodą. Taki idealny, idealny, powiedziałabym, taki kochanek romantyczny. I jest to taka energia bardzo przyjemna, no na pewno mówi o, o jakichś działaniach tutaj w sferze emocjonalnej, tutaj o wzięciu sprawy w swoje ręce i, no i o jakichś o działaniach, tak? I tutaj może być też takie zachęcenie do, do skoku na głębszą wodę, bo on tak pływa na tym swoim koniku morskim, tak? Także taka bardzo fajnie, piękna energia, taka miłosna, emocjonalna w tle czytania. I przechodzimy dalej do, do rozkładu. Rozkład rozpoczyna się, rozpoczyna giermek kielichów, czyli kolejnie, znowu macie kielichy, tak? Dużo uczuć miłości. Giermek tutaj jest, to jest taka osoba młoda, bardzo wrażliwa i taka emocjonalna. On żyje częściowo pod wodą, częściowo na ziemi. To jest ktoś młody, świeży. Może to oznaczać jakąś osobę, która pojawi się w waszym życiu, nową. Może to być osoba młodsza wiekowo dla niektórych z was. Może to być nowy początek w sprawach emocjonalnych. Coś nowego zacznie się dziać, jakaś nowa relacja, nowy start. Może on, może to też mówić o nowym etapie w już w związku, który macie, tak? Ale tutaj on takie emocjonalne bardzo podejście pokazuje. On się dopiero, dopiero uczy, jest młody, niedoświadczony i Tutaj ta karta zachęca, żeby tak spojrzeć na, na ten związek, na relację, na osobę tak oczami dziecka, z taką dziecięcą ufnością, naiwnością, bo to jest takie młode, świeże i tak, żeby, żeby się temu tak oddać jak dziecko, zaufać, żeby być elastycznym, potrafić tak współżyć z innymi. I taka piękna bardzo tutaj jest ta, ta energia emocjonalna. Następnie przechodzimy, macie ósemkę mieczy. Ósemka mieczy, czyli to jest taka klatka mentalna. Jesteście niewolnikami swoich myśli. Część z Was, niektórzy z Was, jesteście odwróceni tyłem do tego, co się dzieje u Was w życiu, co się będzie działo. Kurczowo trzymacie się takiej bańki wodnej, w której jesteście zamknięci. Nie chcecie dopuszczać do siebie nic innego. Po prostu macie jakieś, jakieś swoje myśli, swoje wierzenia i tylko to macie w głowie. Nie dopuszczacie do siebie nic innego. Takie jest zapatrzenie, zamknięcie, zablokowanie w jedną stronę. Tutaj ta kobieta jest całkowicie odwrócona tyłem, nie chce widzieć nic innego, nic nie dostrzega, nic do niej nie dociera. Kurczowo trzyma się tej bańki tak na siłę, bo gdyby ona się puściła, ta bańka by pękła, zostałaby przebita przez te miecze, a tu jest jakiś taki, taki ciężki, mm, takie ciężkie chwile umysłowe, tak coś wy macie w tych myślach swoich, co was tak ogranicza, tak przytłacza, zamyka was na świat. Także tutaj jest rada, żeby się puścić, puścić tą bańkę, odpuścić coś, um, odpuścić coś i otworzyć się na świat, na życie. Nie zamykać się w tym kole, w tej bańce, bo to nie jest dobre. A karty macie fajne, bo zarówno ta pierwsza, jak i następna. No, przechodzimy, macie dziewiątkę kielichów. To jest no, karta bardzo pozytywnej energii, takie cieszenie się prostymi przyjemnościami, takie radowanie się. Tu mamy owoce, wino, takie świętowanie, znajdowanie przyjemności w codziennych zajęciach, w, w jakichś prostych rzeczach, typu chodzenie do kina, na spacery, w tym, co dzieje się dookoła. I ta karta właśnie zachęca do tego, żeby czerpać te, czerpać te przyjemności, odprężać się, nabierać siły, żeby wyjść z tej, z tej bańki, z tej klatki myślowej, z tych swoich ograniczeń i zacząć dostrzegać to wszystko dobre, co jest wokoło, bo to jest, tylko trzeba to dostrzegać i zobaczyć, jak piękna jest ta prostota i jak piękne jest otoczenie wokół Was.
Tu jest naprawdę dużo radości. To jest bardzo, bardzo piękna karta. Taka obfitość, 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 radość, przyjemność. Także tu trzeba wyjść z bańki i przejść, przejść z tą nową osobą, z tą nową energią, z czymś nowym, wyjść z bańki, z klatki mentalnej i przejść do, do cieszenia się życiem, do życia, tak? No dalej mamy Króla Mieczy. Król Mieczy to jest osoba taka, mm, która wszystko e, przemyśli, mm, bardzo świadoma, kierująca się swoim rozumem i on w życiu postąpi tak, jak on chce, jak on uważa, jak według niego to jest najbardziej racjonalne, e, takie przemyślane, rozsądne. Może to być taka osoba w waszym życiu, pojawić się taki partner, który właśnie będzie tego typu miał podejście do życia, taki, taki będzie rozsądny, kierujący się swoim rozumem, nie emocjami. I jemu, temu królowi, jeśli coś nie będzie pasowało, nie będzie się zgadzało z jego zasadami, z jego sposobem życia, to on to odetnie. On wybierze to, co jest takie no, naj, najrozsądniejsze, najlepsze, tak jak według niego. Także to też jest taka bardzo racjonalna energia. To jest kontrolowanie i to jest właśnie w taki sposób układanie sobie życia, bo ten król układa życie w taki sposób, jak on chce. Być może tutaj jest dla Was zachęta, żeby tak podchodzić do wszystkiego właśnie rozumnie i w sposób przemyślany sobie to ułożyć. Dalej przechodzimy, macie księżyc. Księżyc to jest karta taka tajemnicza. Tutaj są jakieś, um, jakieś tajemnice mogą to być. Mogą to być rzeczy ukryte, nieujawnione, jakieś złudzenia, coś, o czym nie wiemy. Może to być jakiś niepokój taki uczuciowy. W niektórych związkach to pokazuje na zazdrość, nawet zaborczość. Może to być jakaś um, taka niestabilność związkowa. Ktoś tutaj może coś, coś ukrywać, mogą być jakieś, jakieś tajemnicze, ale karta ta też mówi, że mm, człowiek tak jakby y, Chce stworzyć taką nową osobowość, no, swoją taką nową osobowość musi pokonać na drodze psa i wilka. Tutaj są dwa takie zwierzaki, pies i wilk, i człowiek musi przejść wokół, wo, pośrodku nich, tak sprytnie, żeby udało mu się przejść i popłynąć w, pod prąd wodospadem, jak łosoś, tak się przedrzeć, wprost do tego światła tutaj, do tego blasku księżyca, do tej drogi, którą on chce podążać, tak? Tu jest takie tworzenie, tworzenie czegoś, czegoś nowego. Ta karta czasem oznacza też taki przełomowy moment w życiu. Może być to spotkanie osoby, która zmieni nasze życie, odmieni go, odmieni nasz los. Bo to karta też zapowiada właśnie takie zmiany. Tu jest takie, takie pójście, pójście pod prąd ku światłu, ku temu blaskowi księżyca, tak? No i coś, coś tutaj też może być niejasne, ukryte, jakieś, jakieś tajemnice, więc należy być takim ostrożnym i rozsądnym, tak? Z tym królem razem. To musi być wszystko takie, takie przemyślane, rozsądkowe. Ale wszystko się kończy bardzo pięknie, bo tutaj jest dziesiątka kielichów, a dziesiątka kielichów to jest już takie największe spełnienie emocjonalne, takie życie rodzinne, takie upragnione, jakaś piękna, wspaniała relacja. No nie tylko rodzina, nie dla każdego to będzie rodzina, wiadomo. Takie bardzo szczęśliwe, przyjemne wydarzenia. To się tak spełni, no bo dziesiątka kielichów, to już przeszliście przez tę całą drogę i już, już macie to całkowite spełnienie. Tu jest taka droga usłana kielichami i otwierają się takie piękne drzwi i tam, tam, tam jest rodzina, tam, tam czeka na was jakaś relacja, partner, tam ktoś na was czeka, tylko musicie przejść tą drogę. I to piękne światło słoneczne, które, które się tam przebija, czyli bardzo przyjemna karta, przyjemna energia, bo to wszystko na tle ogrodu, są kwiaty, czyli bardzo przyjemne. Ona zapowiada też przyjemne wydarzenia rodzinne, relacje, przyjaźnie, wszystko coś, co jest związane z, z uczuciami, z jakąś, z jakąś bliskością, tak? No, czyli bardzo fajna taka energia. A dużo macie tych kielichów. Raz, dwa, trzy, cztery karty kielichów. Super. Także tutaj bardzo emocjonalny rozkład będzie się tutaj działo. Także no życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście wyszli z tej klatki mentalnej, odcięli co nie trzeba, obrali odpowiednią drogę i dostrzegali te, te przyjemności codzienne, razem z, z tą świeżą, nową energią, z czymś nowym, co, co, co Was czeka i żebyście dotarli, doszli do tej dziesiątki kielichów, bo to jest bardzo piękne takie. No i w tle macie tego rycerza, czyli super. Także mm, wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia.